Witam, z tej strony Drops w kolejnym odcinku z Amnesia The Dark Descent. Jesteśmy w piwnicach archiwum i dobra, musimy się przedostać tam. Więc... Dobra. Super. Tu nic nie ma, bym z chęcią tutaj zebrał. Jakieś krzesiwa może? Nic. Nic tam nie ma. Dobra, spróbujmy triku z książką. O, Biblia. Apage, apage, dobra. Łap! Luptaj tam do Biblii. Dobra. Co, zadziałało to już? O, jest, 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 jest. Szybko musimy tam dotrzeć. Zanim mi się to zamknie. Dobra. Jest, udało się. Super. Ale tu mamy nowego jakiegoś potworka, widzę. Ale to nic. Dobra, rzućmy mu może to ciało. Dobra, poszedł, poszedł. No nie, jaki gnój. A on tam sobie je to cały czas, super. No to niech to je. Dorzucę mu jeszcze coś do zjedzenia, masz. Żryj to. Dobra, cofnął się, żrę to. Szybciej, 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 szybciej. Dobra, tu mamy tą korbkę, więc to trzeba będzie i tak wejść do wody. Żryj to tam. Szybciej, szybciej, kręcimy, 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 kręcimy. O, fuck. O nie. <clears throat> Dobra. Spokojnie. Tak, wiem, że martwe ciało posłuży mi do odwrócenia uwagi. Spokojnie, ja to wiedziałem, ale po prostu już spanikowałem. Spoko. Gdzie ja jestem? Aha, jestem tutaj. Żryj to. Dziwne, coś nie zadziałało. A, bo potworek jest tam. Super. Masz tam dokładkę. Super.
Dobra. Szybciej, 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 kręć, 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 szybciej, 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 szybciej. Jest. Dobra, jestem gdzieś tutaj. Jak to zamek jest? Aha, igła. Ups, ja nie mam żadnej igły. O, tam jest igła. Dobra, mam igłę. O, udało się. Jest! Udało się! Coś dużego otarło się o jego nogę i poczuł, że jest ciągnięty w dół przez jakąś bestię. Wypłynął na powierzchnię. Ratunku! Zawołał, gdy ocean znów go połknął. O fuck, znowu woda, idziemy. Daj! Nie, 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 nie. Uciekamy, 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 bo to nas na pewno goni. Ja nawet nie mam co próbować chyba na to. Go, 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 szybciej! Gdzie teraz, gdzie teraz, gdzie teraz? O, chyba dobrze poszłem nawet. Dobra, nie potrzebuję tej latarki. Szybciej, szybciej. Jest! Poczuł, jak podrywa się z oceanu. Lakierowy kadłub SS Hortensia błyszczał żółtymi promieniami słońca. Odwrócił głowę w kierunku oceanu spokojnego, sięgającego wybrzeża Portugalii i pomyślał. Czy to kolejny sen? Ale się wczułem teraz. Udało się. Uciekłem z piwnic. Super. No to idziemy dalej. Aha, ja jestem teraz tutaj. O, fontanna. O, ktoś tam się kąpie. A, spadaj. Uhuhu. Chlup, chlup. Dobra. Jestem gdzieś tutaj. A tu nawet nie jest tak źle. W miarę oświetlone, wszystko elegancko. Aha, no przecież tam nam się otwarły drzwi, to idziemy tam.
O, coś się robi.
You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum?
It will definitely take care of the vertical part of our journey. So, you have ridden an elevator before?
Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama.
Good. This ride might be a little longer, and in the other direction.
Dobra, no to jedziemy, nie? W sumie wolałbym się tam jeszcze rozejrzeć, ale... Aha. I tak nie działa. Mogłem się tego spodziewać. To nic, to muszę się i tak tu porozglądać. Może tutaj. Aha. Czyli praktycznie nie mamy tu nic, no. Czyli, że muszę się tu wszędzie praktycznie porozglądać. Tu mamy jakieś zejście do czegoś. Kurde, nie marnujmy tego krzesiwa, lepiej na te świeczki tutaj. Chodźmy tutaj. Co tu jest magazyn? O, w magazynie by mogło być jakieś części i możliwe, że byłby klucz. Dobra, chodźmy do magazynu. Kufer Huberta był wiązany liną. Zamek został uszkodzony przez złodziei, jak się domyślał. Zastanawiał się, czy coś zostało, biorąc pod uwagę wizyty nieproszonych gości. Ale nie, z tym wodnym potworem to była masakra. <clears throat> Nie lubię schodów w tej grze, nie wiem czemu. Ograniczają mój widok. Oj, coś się stało? Wydaje się dziwny i nienaturalny, aha. To trochę się boję. Co nas interesuje zaopatrzenie? A tu co jest? A tu nie ma tabliczki. A nie, jest coś. Części maszyn. No dobra, ale chodźmy jeszcze może do tych drzwi. Moment, jeszcze tu coś było. O. No spoko, pozapalałem już, że zostało mi jedno krzesiwo, więc... Tu coś mamy, coś ciekawszego. To na końcu, bo zawsze jak się coś zbiera ważniejszego, to się mogą pojawić potwory. O fuck, no jakbym to wykrakał.
Co idzie? Idzie gnój? Jak tam w ogóle moim stanem? Ma lekki ból głowy, to nie jest tak źle. Jakaś część wiertła. Aha, jakaś wiertarka, no spoko. Dobra, już jest chyba dobrze, chociaż ciągle jest taka niepokojąca melodia. Bezpiecznie, spoko. To idziemy teraz. Aha, to pochodnie, dobra, spoko. Chodźmy do części maszyn. O, teraz mam pełno krzesiw, 4.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. No! Get away from me! Leave me alone!
Aha. Dobra, nie wiem, co to do końca było. Ale gdzieś słyszę tu ten płacz. Zapalmy może tutaj świeczuszkę. Nie, tu się nie da, okej. Ojojoj, co my tu mamy? Aha, no to nie fajnie. Dobra, o, krzesiwo. Dobra, wracamy stąd. Pójdźmy jeszcze może do składu żywności, może tam coś będzie ciekawego. Nie wiadomo, no wolę opatrzeć. No kurde, ona tam właśnie płacze. Więc trochę się tu boję schodzić. Kurde, nic tu nie widać. Co jest dość przerażające. Zapalimy tu świeczkę? Za dużo drzwi, nie lubię, jak jest za dużo drzwi. O, tu coś mamy. Zardzewiało, to nie. Kurde, krzesiw mam strasznie mało. Wszystkiego mam mało ogólnie, nie wiem. Ja tak marnuję to. Potwór? Kurde, nic tu nie widzę. Fajnie, tu mamy krzesiwo, jakieś łopaty. Nic ciekawego. A tutaj?
Aha, czyli że to jest... Czyli że zrobimy sobie wiertełko, tak? Aha, czy jeszcze coś potrzebuję? Dobra, no rozumiem, nie musicie mi tego pokazać. Aha, tu mam jakąś pustą tą, dobra. W sumie możemy stąd już iść. Tu nie ma nic ciekawego. Kolejne drzwi były chyba tutaj, tak? O ile dobrze pamiętam. A tutaj, no dobra, no to chodźmy tutaj. Super, super. O, jest część wiertła. Genialnie. To teraz już mogę połączyć? Jej, mamy małą wiertarkę. Nie wiem po co. Ale grunt, że jest wiertarka. Tu mamy jeszcze jedne drzwi, jak tam z oliwą. Dobra, podreperujmy ją troszkę. Cienko, wszystkiego mam mało ogólnie. A jest tu coś? Nie wiem, ja tak wszystko po prostu marnuję, czy nie wiem co. Ło, no może być. Masa skarbów. Tu czegoś nie ma jeszcze. Jest. Dobra, to stąd możemy już iść w sumie. Tylko moment. To mnie zainteresowało, co to w ogóle jest. Co to jest? Podrzędny. Coś tu jest chyba źle przetłumaczone. Z tego co ja pamiętam, jak to się... No właśnie, tu się przewiercało. Nie no, bo ja trochę grałem w tą grę, tak wiecie. Żeby nie robić tak nic na ślepo. No i dobra, coś tu nalałem. Ale co to jest? Aha. Już rozumiem. To jest jakiś materiał wybuchowy ogólnie, dzięki któremu wysadzimy tamte gruzy. Aha, tu mamy... Tu byliśmy? Dobra, byliśmy tu. To stąd moglibyśmy... Aha, tu mamy... Aha, nadrzędny. Czyli, że tutaj też wiercimy. Aha. Już rozumiem. I teraz ogólnie mamy materiał wybuchowy. Ale tym może zajmiemy się już w następnym odcinku, tak więc do usłyszenia.